I dzisiaj sp- odblokujemy sobie tego legendarnego Craga. Yy, właśnie sobie go dzisiaj właśnie odblokujemy. Yy, yy, no więc przejdźmy, bo grałem w T T i mam go i brakował mi jego jeden odłamek, więc właśnie jak grałem w ten tryb yy, halloweenowy, to właśnie tam można było go zdobyć dziesięć odłamków i właśnie teraz go sobie odblokujemy. Jest! Mam tego Craga, w końcu kurczę go mam. Jezus matko, nie, musimy jakąś gierę zagrać, ja się nie poddam, jakąś na grupie, jakiś block dasha tylko. Ale jakimś, no z jakimś widzem możemy, yy, no dobrze. Mm. Dobra, dobra, z widzem będzie block dash. Yy, no więc to na następnym odcinku ten block dash będzie, ale fajny jest ten Crag. I to będzie gra z widzami, a na pewno zagram z jakimś widzem na bank w block dasha. Więc ja żegnam się z nami, widzowie, pa pa. Drn, drn. Drn, drn.